Hejka kochani, witam was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do was z mm, kolejnym tygodniowym vlogiem. Tak, ja w ogóle myślałam, że nie, jakby nie zdążę, a jest szósta pięćdziesiąt, więc tak naprawdę zdążyłam wszystko zrobić, nawet sobie śniadanie zrobiłam, więc wow. Dzisiaj mam pierwszy, pierwszy francuski, no ale no. E, i w sumie jutro mam kartkówkę, jutro mam kartkówkę z tego, z angielskiego, muszę się dzisiaj nauczyć. I stwierdziłam, że nagrałam tego vloga, bo chcę być już systematyczna i na YouTubie chcę wstawiać co tydzień te filmy. Czy ktoś w końcu wyłączy ten budzik? My za chwilę będziemy do szkoły szły, znaczy jechały, jechały, jechały. E, więc ja się nie cieszę z tego powodu, jest serio zimno, ogólnie jest mi najgorzej i najbardziej w twarz zimno i w ręce. No, <laughs> więc, więc widzimy się później, bo już mi się nie chce gadać, bo mi zimno jest w ręce i w twarz, więc pa pa, bye. Zobaczcie, kogo ja mam. Pana Kitka.
To jest kitek.
Tak, tak, bo wam nie powiedziałam, jak on się w końcu nazywa. Co ty robisz? Czekajcie, muszę się wam pochwalić. Marysia, słuchaj, słuchaj uważnie, bo dostałam, wiesz co dostałam?
Co?
Piątkę.
Z tego, tego co ci dał?
Z fizyki. Z fizyki, znaczy, znaczy ta piątka, tam jak patrzyłam opis, to jest jakaś karta pracy na lekcji. Ja w sumie dzisiaj robiłam jakieś zadanie yy, i zrobiłam je dobrze, co z tego, że pani mi pomogła trochę. Co z tego? Bym to też sama zrobiła. E, więc, yy, więc tak, powinniśmy być ze mnie dumni, bo ja jestem wow, jakby ja dostałam piątkę, pierwszy raz w życiu dostałam piątkę z fizyki, kumasz to?
Jeszcze z fizyki.
No właśnie. No, minusem jest to, że jest e, jakby waga jeden, więc bym wolała, gdyby to była najwyższa waga, nie wiem jaka jest tam z fizyki najwyższa, chyba cztery.
Najgorsza lekcja we piątej.
Czwartek. Czwartek jest wycieczka do, do Warszawy. Jako iż ja za bardzo nie chciałam jechać, e, więc zostaję sobie w domu, no bo po co mam iść do szkoły? E, jak widzicie, to jest mój naturalny kolor, on was przekonuje, no ale, ale jakby ja te włosy kie- kiedyś to... Jak, jak oglądaliśmy, oglądaliście mnie za czasów moich TikToka, za czasów moich TikToka, a jak oglądaliście mnie, e, tam właśnie to było moje stare konto, które mi TikTok usunął, e, to farbowałam włosy, ale nie wyszło i jakby, bo totalnie nic się nie, za, nie zadziała, znaczy to, na początku było coś, ale później Później już się ten kolor zmył, więc ja chcę te włosy pofarbować na ten, na ten, w ogóle nie zwracajmy, w ogóle nie zwracajmy uwagi na grzywkę, która jest tłusta już trochę, ale mam ją dzisiaj rano, więc ja nie wiem jakim cudem. I don't know, no sé. <laughs> Chciałam ten kolor mój, ten naturalny, pofarbować. W sumie bym mogła to też robić w czwartek, ale w czwartek, w czwartek w ogóle ja, ja, guys, nie będą przez cały czas się vlogi pojawiały, bo ja wpadłam na pomysł. Znaczy, wpadłam na pomysł. To tak nie do końca, po prostu stwierdziłam, że dobra, nagrywamy. Jako już nie idę właśnie w czwartek do szkoły, nagrywamy, co nagrywamy? Nagrywamy e, moją poranną rutynę, znaczy ja nagrywam, wy tego nie zobaczycie tutaj, ale to już widzieliście albo dopiero zobaczycie. Nie mam pojęcia. Przypomniało mi się, że nie mówiłam wam w ogóle o łapkach ani subskrypcjach, więc oczywiście wam przypomnę, żebyście zostawili łapkę w górę dla motywacji dla mnie, dla, dla motywacji dla mnie, dla nagrywania mm, kolejnych filmów i mam nadzieję, że, że będę miała tą motywację, bo u mnie trochę z motywacją teraz jest ciężko, tym bardziej jak wróciliśmy do szkoły. I nie zapomnijcie oczywiście o subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco. Hello! O wow, widzicie te, te światło piękne. Jadę rowerem, Marysia jedzie na rolkach. E, jedziemy robić zdjęcia. E, ogólnie, jak jechałam z moją mamą kiedyś tam, to widziałam naprawdę fajną miejscówkę do zdjęć. Ale czy my tam dotrzemy? Nie wiem. <laughs> E, więc tam jedziemy na zrobić jakieś może jesienne zdjęcia. Dobrze, guys, wiem, więc my jedziemy dalej. E, no i co? Widzimy się za chwilę. <laughs> Dokładnie. To wygląda ładnie, no. Naprawdę jest tutaj ładnie, ślicznie. Tam jest Marysia. Tam, o tam. A tutaj mamy piękne zachodzi słońca. Nie wiem, dobra, tu jest Marysia robiąca mi zdjęcia.
Zamknij ten telefon.
Hejka kochani, ogólnie nie odzywam się do was rano, ale mam zarąbisty... No, czemu u was tego nie widać? Jest zarąbisty wschód słońca. Tu wam e, po prostu gdzieś wstawię zdjęcia, bo zrobiłam oczywiście wam na Instagrama. Jestem już w domu, w ogóle mamy godzinę, godzinę piętnastą pięćdziesiąt cztery. Tak naprawdę ja y, w sumie tak przed chwilą y, dokończyłam sobie montować, znaczy dokończyłam. Y, dodałam muzykę, zapisałam to. Y, to długo się też zapisywało, ale, ale zapisałam, wstawiłam właśnie przed chwilą y, film, bo dzisiaj wlatuje film w ogóle i właśnie chcę trochę powiedzieć z takich, nie wiem, spraw organizacyjnych co do mojego kanału.
I don't know. E, no właśnie, zmieniamy godzinę wstawiania filmów, bo szesnasta jest okej, ale wiecie, ja tak naprawdę w poniedziałek, we wtorki wracam o jakoś w domu jestem, ja nie wiem, jakoś piętnasta dwadzieścia, czasami też później e, i po prostu, no, wiecie jak jest. Czasami mi się też nie chce po prostu, wiecie, wszystkiego robić w poniedziałek, wszystko wstawiać tam tytuł, opis, wiecie, może akurat podałam takie rzeczy, które szybko się też robi, więc po prostu śledźcie, subskrybujcie, bo może jakiś, wiecie, dodatkowy film się pojawi, tego nikt nie wie. I też zapraszam w ogóle was na mojego Instagrama, nie wiem czy to mówiłam, ale zapraszam bardzo serdecznie, możecie napisać komentarz, jakąś, nie wiem, możecie napisać białą emotkę, napiszcie jak wam dzisiaj minął dzień, czy no nie wiem, <laughs> jak było w szkole. Hejka kochani, witam was w ogóle tak w czwartek. Um, więc ja dzisiaj nie szłam do szkoły, bo w sumie to była jakaś tam wycieczka, a ja na nią nie jechałam, więc wczoraj byłam ogólnie z moją mamą. E, ogólnie wczoraj kupiłam sobie kilka rzeczy, więc oczywiście pokażę. Kupiłam sobie takie te chipsy, takie fioletowe. One są zarąbiste, to jest już moja druga paczka, są naprawdę, uwielbiam. E, co to są? Sezamki. Kupiłam jakieś mas- maszynki, e, pasta, w ogóle to jest moja ukochana pasta. Takie dwa markery, jeszcze do tego czarny potrzebowałam. Kupiłam to sobie lusterko, ogólnie odbija się tutaj w nim wszystko. Ale ono jest ogólnie małe, nie? Ja kupiłam za piętnaście, no jakieś niecałe piętnaście złotych. Byłam w drugim sklepie jeszcze, nie? I te same, dosłownie te, dosłownie te same, e, kosztowało dziesięć złotych, a większe, takie same, piętnaście. Więc no życie zrobiłam, nie? Guys, wow. Kupiłam sobie krem w Biedrze. I ostatnia rzecz, może się domyślić, co to już jest, ale no, jest to, jest to farba. U was jakoś inny jest ten kolor. Jakoś przekłamuje u was to strasznie. Ale, ale taka. E, I sobie zdałam, że ona jest za ciemna. Więc wow, cool. No bo popatrzcie, tutaj mamy ten, a to, no ja nie mam takiego koloru włosów. Miałam jaśniejsze. Się to porównywałam jakoś tak. <laughs> <laughs> Choć włosy wygląda, jakby miała bardzo podobne, no ale mam trochę jaśniejsze. E, oba, może tutaj mam taki sam? Nie wiem. Bo na mojej głowie są trzy kolory, jakby tutaj jest tutaj i tutaj, więc like, no i tutaj jeszcze coś mam jakiś ciemniejszy, więc no tutaj się dzieje dużo rzeczy i jakby <laughs> ja sobie w domu zdałam sprawę, że to jest za ciemny kolor, więc ja wczoraj przeczytałam sobie ulotkę i ten e, tam stwierdziłam, że może podtrzymam to, nie wiem, dwadzieścia minut, będzie lepiej. <laughs> E, no i no i nie wiem. Zobaczymy, czy będzie git, czy nie. I możemy sobie teraz sobie pofarbować te włosy, bo czemu nie? A jeszcze guys, kupiłam sobie żelki. E, kupi- miałam jeszcze żelki, ale zjadłam te żelki, więc jakby no... Muszę coś wziąć, żeby to wymieszać w ogóle. Nie wiem, co ja, co ja mogę wziąć. Może jakieś... Nie wiem, czekajcie, ja pomyślę i zobaczę. Tak, guys, wziąłam jakąś kredkę, bo nie mam czym tego wymieszać. Otwieramy. Step one, krok drugi. No i mamy tutaj, tu mamy jakieś e, rękawiczki, więc mam tutaj, a nie, najpierw rękawiczki powinnam założyć, dobra, sorry. Dobra. Trochę będę szeleścić tymi rękawiczkami, ale przepraszam, przepraszam. Najpierw to, później tam tubka, dobra. Mam nadzieję ogólnie, że wyjdzie mi to. Ogólnie też, że nie wyjdą mi jaśniejsze niż na wiecie, na opakowaniu. No i co? Dajemy. Uuu. Dobrze, że otworzyłam okno, bo naprawdę to śmierdzi. Nie za ładnie to pachnie. No come on. I mamy step two. Krok numer dwa. Czy to ma plombę? Czy mi się tylko... No oczywiście, że ją ma. No come on! To się przebiło już? Moje skupienie. O, dobra. Dobra, otworzyło się. O! Uuu, eee. <laughs> Śmierdzi to bardziej, na pewno. O Jezu, moja ręka. Czekajcie, pozwólcie, że ja sobie tutaj to wycisnę, bo będzie mi łatwiej. Kolejny krok to wymieszać to. Ogólnie ja nie mam taki, miałam takie coś do mieszadełka, taki wiecie, to był zestaw, komplet. Ale nie mam pojęcia, gdzie to jest, więc po prostu wymieszam kredką. <laughs> Profesjonalność, naprawdę. Dobra, teraz niech to się miesza jakoś.
E, okej. Okej, guys. Okej. Dobra. Trzeba szybko to nałożyć. Czekajcie, ja nawet w ogóle zobaczę, która jest godzina dziesiąta trzy. Jakby jestem na łóżku, więc ja mam nadzieję, że ja nic nie uwalę. Nie miałam sobie tylko farbować tam, gdzie mam właśnie jaśniejsze właśnie włosy, ale jakoś kupiłam po pierwsze ciemniejszą farbę, a no i po, po drugie, ja wiecie, ja nie umiem <laughs> farbować w ogóle, to, to, to nie, nie, więc po prostu próbujemy sobie całe włosy, mam nadzieję, że nie będzie jakiś ciemniejszy. W ogóle miałam, sobie wczoraj zaplanowałam, że ja zrobię coś w stylu przed i po. Zrobię coś w stylu przed i po, ale zapomniałam, więc po prostu wam później nagram po. Yy, I, i wam po prostu, wiecie, yy, dam jeszcze efekt przed, przed jak, jest jakiś urywek po prostu. Bo jak ja wyglądam, gdzie moje skupienie, wiecie, żeby tutaj nic nie poleciało mi. Chyba to się trzyma. A to się trzyma, dobra. Miałam na E D B jak zdejmować rękawiczki, które były jakby, wiecie, zakrwawione, żeby, wiecie, ale one nie są <laughs> zakrwawione, ale wiecie, to jakoś się robiło. To jakoś się robiło, ja wiem o tym. Ale nie mam pojęcia jak. Dobra, załóżmy, że ja jakoś tak to zdejmę. I dobra, udało mi się, nie dotknęłam w ogóle ten. Tutaj uwaliłam sobie rękę. A, nie pokażę wam tego, zobacz, dobra, pokazałam. <laughs> Która jest godzina? dwanaście po. dwanaście po dziesiątej, ja tutaj mi trochę zostało, więc ja to idę umyć. I widzimy się za chwilę. Um, czuję, że mi to trochę spada, ale jest aktualnie godzina osiemnaście. Czyli no ja nie wiem, jakoś dwadzieścia pięć chyba to będę zmywała. What do you think? Się wydaje, że okej. I co? Ja nie wiem. Ja nie wiem, no to mi ewidentnie przyjęło się i jakby... Uuu, ja mam nadzieję, że to nie będzie czarny, wiecie. Dobra, guys, widzimy się, jak umyję to, nałożę tą odżywkę. O, już jest dwadzieścia trzy, dobra, idziemy. Guys, umyłam ogólnie, próbowałam tutaj to myć i myć, mam naprawdę długo, ale nie mogę tego zmyć tutaj, wiecie, gdzie tutaj gdzieś poleciało coś. E, więc to po prostu sobie chusteczkami zmyję. Ciemne. Chyba nie jest, nie wiecie, one są jeszcze mokre. Dobra, one są jeszcze mokre, będzie lepiej. Wie, wiecie, będzie lepiej. Ja nie chcę, jakby... Jak ja dziwnie wyglądam w tym buckecie, no ewidentnie. Dobra, chyba jest trochę lepiej. Um, wysuszyłam te włosy. No, trochę jeszcze są mokre, ale nie chcę już mi się ich suszyć i jakby...
Dobra, i tak widzicie, i tak widzicie, i tak już wiecie, jaki to jest kolor. Co, co, to like... Są tutaj jeszcze trochę mokre, ale jak mówiłam, już mi się nie chce. Jakby... Dobra, nie. Nie, on miał być jaśniejszy. W mojej głowie on był jaśniejszy. On był jakby, jak ja widziałam to w sklepie, to ja, to ja, to ja, nie, to ja... Dobra, guys, to są tylko włosy, trzeba myśleć pozytywnie. Co jest? Ej, chyba ja sobie trochę nałożyłam tą farbę, bo w niektórych miejscach są ewidentnie prześwity moich włosów. Było zamierzone. To, to było specjalnie. To nie jest tak, że tak przez przypadek wyszło. Zobaczcie, zobaczcie, co do mnie przyszedł. Więc co, guys, ja idę nadal montować e, poranną rutynę. Mm, I co? Widzimy się później pewnie.